Moi drodzy, słuchajcie, Jawor zawołał mnie szybko na serwer, bo generalnie okazuje się, że ktoś podpalił w ogóle nasze lasy, jak widzicie. Tutaj Jawor już pogasił, ale widzę, że...
Tak, dzień dobry, witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry, słuchajcie, subskrybujcie kanał, koniecznie zostawcie łapeczkę w górę. I nie wiem, co się stało tutaj, ale generalnie tak, na serwerze jest jeszcze Macgajster, jest Nitashi i stary, wyjarało mi tutaj pół lasu, które zasadziłem.
Powiem ci tak, chodź ze mną, ja ci pokażę, gdzie wyjarało jeszcze wciul lasu. Zapraszam cię serdecznie tutaj, w tym kierunku.
Co tu się stało z tym autem?
Nie mam pojęcia, tak samo tu.
Co się stało? Dlaczego...
Nie mam pojęcia, stary, co się w ogóle zadziało na serwerze.
Stary, pół lasu zniknęło. Pół pieprzonego lasu zniknęło. To nieźle.
Chodź tutaj zobaczyć, stary, patrz tu. Jeszcze się pali tam, jeszcze są resztki, ja gasiłem tam przed chwilą.
Aha!
Spójrz tam.
No to nieźle, to nieźle.
Tam było wciul tych drzew okorowanych, nie? Już ich nie ma.
Ta, ja nie mogę.
I ty się pewnie zapytasz, co się stało z tymi drzewami. A ja ci odpowiem... Dobra, nie umiem tak gadać, ty tylko umiesz tak gadać.
I się pewnie zapytacie, co się stało z tymi drzewami.
O, o, o.
A ja wam powiem, że no nie wiem.
<laughs> Wydaje mi się, znaczy w sensie ja mam jednego podejrzanego. Raz pewien tutaj obywatel się spultał do mnie, ten co mieszka mega daleko.
No. Aha.
Mianowicie tamten teren, który widzisz tu na wprost. Teraz staj sobie tutaj na drodze i widzisz tamte drzewa?
Aha. No.
Tam o, są wycięte jakby je wycinała jakaś pijana pip. Pinał się o to pewien obywatel, który mieszka w tamtym kierunku właśnie.
O, ten obywatel tutaj pokazuje, ten właśnie obywatel. No, ja wiem, ja się domyślam, ale co...
Się nie zdziwił, jakby to była jego sprawka.
Afera drzewowa została rozpoczęta. Będziemy walczyć z tym leśnikiem obsranym. Ale dobra, słuchaj, Jaworku.
Słucham cię.
Generalnie skupmy się na tematach bardziej przyjemnych dzisiaj i tak dalej, i tak dalej. Mianowicie mam dla ciebie fajną ofertę oraz chcę od ciebie kupić zwierzaczka.
Okej. Okej, dobra, dobra.
Dobrze, Jaworku, słuchaj, ostatnio byłem na króciutkiej wyprawie i znalazłem coś naprawdę genialnego. Znaczy coś genialnego, ty już to posiadasz. Słuchaj, Jaworku, przyniosłem dla ciebie, proszę bardzo.
Ale masz koks obraz, by the way.
To nie o obraz chodzi, proszę bardzo, Rudolf.
Dobra, dobra. O, i to jeszcze ale ładny. Oj.
No, uważaj, nie wchodź na niego tutaj, bo to wiesz, no, wali w dupę.
No właśnie widzę, bo mnie w ścianę wchodzę.
Ta, dokładnie. Słuchaj, Jaworku, więc tak, to jest dla ciebie zwierzaczek do zoologicznego. Ja go oddaję ze względu na to, że po pierwsze, jesteś moim przyjacielem, po drugie, lubię cię, a po trzecie, bo jestem wspaniałym człowiekiem. Może być?
Bo pewnie coś chcesz w zamian, dlatego. No dobra, słucham cię.
No dobra, dobra, Jawor, dobra, to czekaj, chodźmy pod sklep.
Przejrzałem cię, czy nie?
Tak, <laughs> tak, dobrze, Jawor. Słuchaj, w takim razie udajemy się, moi drodzy, do sklepu zoologicznego.
Tylko tak się składa... Ty w ogóle byłeś w tym sklepie zoologicznym, czy nie?
Byłem raz, mnie już oprowadzałeś.
Ogólnie te renifery były w zagrodzie, bo tak się składa, że ja mam tutaj część zwierząt i renifery już przyniosłem do zagrody z reniferami.
No. Wow, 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 wow.
Bo ja ogólnie zbudowałem coś mega fajnego, czego w sumie widzowie też, większość widzów pewnie nie widziała, aczkolwiek ja ci to pokażę jako pierwszemu.
No.
Chodź, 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 zapraszam cię tu serdecznie.
Dobra.
Bo to będzie zoologiczny połączony z zoo, nie? I tutaj będą zagrody dookoła.
Ta, to ja wiem, no.
I słuchaj, pierwszą zagrodę tak się składa, że już zrobiłem. Ona jest dokładnie tu.
O ja, ależ Sztos!
Myślę, że fajna, nie?
Ale sztos!
Tak.
Tak, więc...
Generalnie wszystkie renifery tu były, ale widzę, że one przetransportowały się z powrotem tam.
No to dziwne trochę. To będziesz miał zagadkę do rozwikłania, to mi się wydaje, że tutaj. Chciałbym kupić zwierzę, które będzie idealnie nadawać się do ochrony mojego sklepu. Zwierzę lub dwa zwierzęcia.
Dobra, do ochrony twojego sklepu. Wiesz co, powiem ci szczerze tak. Ogólnie...
Mi się bardzo te misie podobają.
No właśnie, one są groźne, stary. One jak się spultają, to tak gryzą, że no.
No właśnie, chciałbym takiego mieć. O to chodzi, o to chodzi, właśnie o to chodzi.
Twoja mama słabiej gryzie nawet.
<laughs> Twój stary też.
Nie no, żarty żartami, dobra. Nie no, powiem ci, te misie są naprawdę fajne i myślę, żeby były odpowiednie do ochrony.
No.
Tylko teraz się tak zastanawiam, bo ich było 5 i w sumie nie mam pojęcia, co tu się zadziało i kto mi tutaj chodził.
Mhm. 2, 3, 4.
Raz, dwa, trzy, cztery, może się schował.
Może w grocie się schował.
Nie, tu jest, dobra, tu jest, chodź tu, zobacz.
Jest? O, dobra.
Jest tutaj.
My mamy generalnie dużo nowych zwierząt. Nowych zwierząt, których nie ma w Minecrafcie. Posiadamy je z modyfikacji, więc tak naprawdę Jawora tutaj zoologiczny i zoo może być naprawdę potężnym przedsięwzięciem. Znaczy już jest.
No, będzie tutaj dużo, dużo fajnych zwierząt.
Dobrze.
Także koniecznie subskrybujcie kanały i obserwujcie Filipka tutaj przede wszystkim.
Tak, dokładnie, dokładnie. Jaworek, słuchaj, Jaworek, słuchaj.
Słucham.
Więc ja bym się chciał dogadać, ja bym chciał dwa niedźwiadki do swojego sklepu zapożyczyć, to znaczy kupić po prostu. Ale mam dla ciebie fajną ofertę ogólnie, bo jak wiesz, większość zwierząt można rozmnażać, a ja posiadam do rozmnażania pszenicę, marchewki do karmienia i tak dalej.
Mhm.
Pytanie do ciebie, czy chcesz dogadać się tak, że ja na przykład za doprowadzenie właśnie tego reniferka i za dostarczanie jedzenia, tyle ile będziesz potrzebował, raz w tygodniu będę robił ci dostawę, albo raz na 3 dni jedzenia i powiedzmy przez następne 3 tygodnie ci tak mogę dowozić tutaj.
Myślę, że jest to ciekawa opcja, aczkolwiek te misie są bardzo rzadkie.
Okej.
I powiem ci, że no nie ukrywam, że sprowadzić je tutaj to była no ciężka przeprawa, naprawdę ciężka.
Było ciężko.
Jest to kusząca oferta, aczkolwiek nie wiem, czy wystarczająca.
Mhm. Okej, czyli tak, musiałbym dorzucić jeszcze pewnie trochę diaksów, stawiam.
Myślę, że tak, myślę, że tak, myślę, że troszkę...
A ile diaksów by tutaj pana interesowało w takim razie?
Wiesz co, możemy tak, reniferek, no reniferki się rozmnaża, także reniferek akurat jest, nie ukrywam, że mniejszym problemem.
No.
Niedźwiedzi właśnie nie idzie rozmnożyć, one niestety tutaj są wszystkie, to są sami chłopacy, tak jak lubisz, także oni, no żartuję, no tamten, tak, to siłą rzeczy nie są w stanie razem się tutaj, wiesz, tak mocno zaprzyjaźnić, żeby malutki.
O! <laughs> No, znaczy jeden drugiemu, znaczy wchodzą sobie w dupy trochę, ale no ja wiem, o co chodzi, no.
O, no dokładnie, także myślę, że 20 diaksików jak mi dorzucisz do całego deala, to będzie okej.
Dobrze, dobrze, nie ma problemu.
Tak, dogadani.
W takim razie, panie Jawor, ja rzucam 20 diaksików.
O, ty sobie, ci bogaty.
Cyk, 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 cyk.
Bo wiesz, bo one lubią naturalne środowisko.
Aha.
Ja tak się składa, że mam lód i śnieg. Bardzo dużo tego lodu i śniegu.
A czy je karmić trzeba?
Chodź tutaj do mnie.
Karmić je trzeba jakimś mięsem, czy one raczej...
Rybki. One rybki. Musisz im rzucać rybki i liczyć na łaskę, że zjedzą. Pod nogi musimy. Masz tutaj jedną smycz, ja wezmę drugą smycz.
Dobra, dobra. O!
I będziemy prowadzić.
Tak, będziemy je prowadzić, no.
Dobrze, czy mogę sobie wybrać?
Tylko one ogólnie mają imiona, tak.
Okej, Hubert Lemańczyk. Mamy tutaj Hubert S. Mamy tutaj I'm Alone. Mamy Kaja SS. Czemu one mają takie powalone niki?
Tak. Tak wyszło, no.
To są niki, nie wiem, jakichś widzów, subskrybentów?
Tak. Tak, ogólnie to są niki widzów, no.
Napiszcie w komentarzu, jak nazwać nasze dwa misie. Powiedzmy, że niech to będą dwa męskie imiona. Ja bym sobie wziął w takim razie, no nie wiem, tutaj I'm Alone na mnie patrzył się tak długi czas, mi się wydaje, więc powiedz mi, kto jest jego najlepszym przyjacielem, tego samotnego. Ja wiem, że on jest samotny, ale...
A on jest właśnie samotny akurat, ale myślę, że Kuba by z nim z chęcią poszedł, dlatego ja wezmę Kubę.
Tak, Kuba, no tak, Kuby zazwyczaj są gadatliwe.
Tak.
Dobra, to chodź, idziemy w takim razie. Chodź, misiaczku, chodź. Panie samotny, proszę...
One są ogólnie ulane, także one za szybko nie uciekają.
Ta, normalnie.
Ale jak trzeba będzie dziabnąć, to dziabną, także nie masz się o co martwić.
Ja właśnie mam problem z moim, bo on dupą do mnie się wystawia ciągle. On nie chce ze mną iść.
Może zobaczył twój strój, może zobaczył twoje kolorki i wiesz, i pomyślał sobie.
Słuchaj, to powiem ci tak, to jest przygoda, moi drodzy, to jest przygoda. Pływam ze swoim niedźwiedziem polarnym w wodzie. No tego jeszcze nie było tutaj na serwerze. Ale ja się zastanawiam, co z moim autem się stało tutaj.
No właśnie, ja też się I czemu ty, stary, jeździsz bez numerów rejestracyjnych?
Słuchaj, ja chciałem dać blachę, ale ja myślę nad nazwą.
Aha.
Napiszcie mi w komentarzu, czy nazwa dla tego auta z takim znaczkiem Chill Wagon blacha by zrobić. Na przykład H1 Chill Wagon.
A widziałeś blachę Paczola, czy nie?
Paczola K1 Dis. Wiem, widziałem.
Tak, widziałem.
Dobra, więc mamy dwa niedźwiedzie, słuchajcie, w sklepie. Ja myślę, gdzie im przygotować ten teren dla nich, bo ja myślę, żeby tutaj zrobić nawet coś takiego malutkiego.
No właśnie z tej strony powiem ci, że jest idealne miejsce, bo tu masz trochę pustej przestrzeni i to by było spoko miejsce.
Mhm.
Wiesz co, ja pójdę po materiały, dobra? W tym czasie.
Ojej, no dobrze. Wezmę tego jednego w ogóle, ja je odstawię bardziej do tyłu, bo tutaj może być z nimi problem trochę. Ale to jest fajne, bo jak ktoś się będzie pultał, moi drodzy, do mnie, będzie się pultał, będzie mówić, ej Yoshi, ja ci walę kopa na łeb. To ja powiem, gościu, czy ty widzisz, co ja tutaj mam? Patrzcie, o, tutaj se nie, dobra, to dziwnie wygląda. O, widzę, że pan Jawor już przyszedł, ale panie Jaworski, proszę bardzo, ja chciałbym powiedzieć, że tak, tutaj jak widzi pan, pszenicę powoli sobie gromadzę oraz marchwi mam bardzo dużo, aczkolwiek ja chciałem tylko powiedzieć, że widzowie, ja wam tego nie pokazywałem chyba jeszcze, ale tutaj mamy arbuzy, a tutaj mamy kanole, tutaj mamy kanole i generalnie kwestia jest taka, że tą kanolę mam zamiar zamienić właśnie na pszenicę, żeby tutaj panu Jaworowi oraz też przy okazji Szymkowi w ogóle, bo Szymek też ma dużą farmę owiec, no bo zbiera tą wełnę jednak, więc będziemy im po prostu dostarczać duże pakiety tego typu materiałów, więc przerobię tą kanolę, bo widzę, że Nojracht nie chce chętnie kupować, a wydaje mi się, że jeśli ograniczę ilość benzyny na serwerze, to może być ciekawie, więc
Ta, witam, witam. Tak. Uuu. Może być problem, no. Ja bym proponował ci po prostu zrobić taką ma takie małe lodowisko, zrobić im ze śniegu po prostu taki mały domek jakby. Nie wiem, chyba to jest, no tak myślę, taki iglo jakby, no coś takiego.
mały domek ze śniegu, takie iglo. Dobrze, więc słuchaj, mamy teraz Tutaj tego tyle i chyba ja bym im tutaj jeszcze coś dał.
Tu w rogu, zobacz, tutaj, tutaj, zrobił im taki mały basenik, taki 4 na 4, te 2 na 2.
No. O, no, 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 no.
Widzisz, tu, robisz coś takiego i tu jest idealnie, nawet kładziesz tutaj lód i teraz to ja bym proponował też na lód zamienić i tu wodę wylać.
No, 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 czekaj, tutaj jest...
Będą miał jeszcze taki mały basenik swój.
Tak, tutaj, czekaj, tutaj też zmienię na lód, okej.
Oj, no. No.
Zostawimy im szybę, ale genialne to będzie. O, ja nie mogę.
Cyk, cyk.
Ja, ej, stary, to będzie naprawdę super.
No, ładnie to wygląda, bardzo ładnie.
No, aż Szymek kichnął, taka zima tutaj się zrobiła.
Tutaj lód chyba, co? Damy do końca. Jestem.
Słuchaj, stary, wpadłem na genialną atrakcję.
No, no, no.
Patrz, wpadłem na genialną atrakcję. Zrobię, patrz, tutaj pudełko, co nie?
Aha.
W tym miejscu. W tym miejscu dam po prostu ryby. I ktoś będzie mógł sobie wejść do sklepu i po prostu dokarmić te ryby, dokarmić niedźwiadki. No i słuchajcie, moi drodzy, wydaje mi się, że to będzie już na tyle w dzisiejszym materiale. Wbijajcie do Jaworka oczywiście, bo tutaj serdeczne, wspaniałe deale wleciały. Jak widzicie, nasz sklep zyskał wspaniałych sprzymierzeńców. No i co? Wbijajcie też na Instagrama Yoshi Hitoma, ze względu na to, że tak naprawdę wbijamy 200 tysięcy już niedługo. No i subskrybujcie kanał koniecznie, poprzednie odcinki. Cześć!
Eluwina! Jadika skurczyna.